Co mówisz, panie Smoczysławie? No tak, to jest czas na MSI News. Zapraszamy Was serdecznie na odcinek. Moi drodzy, to wydanie MSI News zacznę nietypowo, dlatego że konkursem. A konkurs jest tak gorący, że aż chwilowo musiałem zmienić lekko kadr. Moi drodzy, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? Po pierwsze, zasubskrybować kanał MSI Polska, bądź po prostu upewnić się, czy subskrybujesz już kanał MSI Polska. Ten czerwony guziczek na dole pod tym materiałem czeka na Ciebie, żebyś kliknął w niego i zasubskrybował ten kanał. Drugą rzeczą konieczną, żeby wziąć udział w konkursie, jest odpowiedzenie na pytanie konkursowe, a brzmi ono następująco. Co jest dla Ciebie ważne podczas składania PC do gamingu? Piszcie swoje odpowiedzi w komentarzach pod tym materiałem. Czas na wzięcie udziału w konkursie macie do 10 lipca 2022 roku. Potem zostaną wyłonieni aż 5 zwycięzców. A co jest do wygrania? Już Wam pokazuję. Taki oto fajny plecaczek od MSI jest do wygrania. Aż 5 szczęśliwców dostanie właśnie taki plecak od MSI Polska. Naprawdę super, idealny na lato. Bierzcie udział w konkursie, nie czekajcie na ostatnią chwilę. My wraz z panem Smoczysławem trzymamy ostro za Was kciuki, a teraz wracamy już do newsów. No to zaczynamy z grubej rury. Ile masz rdzeni w swoim procesorze w Twoim komputerze? A co powiesz na 64 rdzenie i 128 wątków? Właśnie AMD wypuściło na rynek swoje najnowsze procesory Threadripper. Jest to seria Threadripper Pro 5000 WX i najmocniejszy z tej rodziny procesor ma właśnie 64 rdzenie oraz 128 wątków. Dodatkowo możecie się pochwalić 8-kanałowym kontrolerem oraz TDP na poziomie 280 W. No nie mało, no i będzie ciepło niewątpliwie. Natomiast są to procesory zarezerwowane tylko i wyłącznie dla entuzjastów i dla stacji roboczych. Z tego tytułu, iż na początku te procesory wyszły tylko dla dwóch wiodących producentów stacji roboczych, teraz od lipca wchodzą właśnie do reszty tych producentów stacji roboczych, a dopiero w późniejszym etapie będzie już to możliwe dla typowego, że tak powiem, kowalskiego do kupienia. Więc jeszcze troszeczkę na nie poczekamy na półce sklepowej, ale w ogóle możliwość kupienia takiego procesora nawet w kwestii przyszłości moim zdaniem jest to coś wow, coś, co zasługuje właśnie na miejsce w MSI News. Natomiast przechodząc od bardzo wydajnych procesorów do lata, gdzie będą miały one premierę, zapraszam Was na promocję na stronie MSI. Link do promocji jak zwykle macie w opisie tego materiału, natomiast możecie dostać gadżety o wartości nawet 200 zł za zakup wybranych komputerów od MSI albo monitorów od MSI. Wszystkie szczegóły znajdziecie jak zwykle w opisie tego materiału. Dodam tylko, że promocja trwa do 14 sierpnia 2022 roku, a produkty objęte promocją, jak i partnerów samej promocji znajdziecie w linku w opisie, do którego Was oczywiście odsyłam. Moi drodzy, w tym odcinku MSI News ta oto Rzecz będzie mi przydatna niejednokrotnie, natomiast no, każdy doskonale zna PlayStation 5. Niezły grubas, zarazem największa konsola od Sony. I co powiecie na to, żeby ją drastycznie odchudzić oraz wsadzić do niej Custom LC? Tak zrobił jeden youtuber, Matt, gdzie wziął on pod swoje skrzydła właśnie zwykłą PS5 i stwierdził, że zrobi Slima, ale nie byle jakiego. Dlaczego? Już Wam mówię. Postanowił tutaj stworzyć PlayStation 5, ale z autorskim układem chłodzenia cieczą, gdzie standardowa konsola w wersji Digital ma 92 mm grubości, jego PS5 miała tylko 20 mm grubości. No nie było się bez komplikacji. Za pierwszą próbą Mattowi się nie udało, konsola się zawiesiła, no i nie udało się za bardzo odratować. Natomiast nie poddawał się, kupił drugą i już poprawił swój projekt. Natomiast finalnie projekt wyszedł moim zdaniem naprawdę oszałamiająco, bo konsola prezentuje się po prostu niesamowicie. Jego obudowa jest wykonana z miedzi, więc no, <laughs> koszty tutaj nie grały raczej pierwszorzędnej roli i po prostu miało być cienko, miało być naprawdę slim, a zarazem chłodno, gdyż temperatury, jakie udało mu się uzyskać względem stokowej PS5 są zdecydowanie, zdecydowanie niższe i tutaj często nawet mówimy o temperaturach niższych o 40 czy 30%, co jest ogromną wartością, jeżeli chodzi o spadek. Na korzyść oczywiście. Skoro zostaliśmy już ochłodzeni przez Mata i jego PS5 Slim, to czas na orzeźwienie ze strony MSI. I znowu zachęcam Was do sprawdzenia opisu, bo tam czeka na Was kolejna promocja. Wraz z firmą MSI orzeźwiające promocje. Wystarczy kupić sprzęt MSI i odebrać peryferię MSI o wartości nawet 1300 zł. Jakie rzeczy biorą udział w promocji? Macie oczywiście w linku w opisie oraz pokazuję Wam się to teraz na ekranie. Napomnę tylko, że promocja trwa jeszcze do 21 sierpnia 2022 roku. Tego newsa zacznę pytaniem, jakiej przeglądarki Ty używasz na swoim komputerze? No ja akurat w tym przypadku używam Google Chrome i nie jest to żadna reklama, natomiast ostatnio pożegnaliśmy przeglądarkę, która jest prawie tak stara jak chemik. Mowa tutaj oczywiście o Internet Explorerze, który doskonale jest znany starszym osobom, na przykład takim jak ja, którzy już swoje latka mają i z komputerami są, powiedzmy, obeznani od co najmniej 2 dekad. I tak w 2022 roku Internet Explorer zostanie wycofany z Waszych systemów operacyjnych. Oczywiście będzie to zrobione wraz z aktualizacją systemu operacyjnego i będzie to robione raczej powoli, nie będzie to jakieś drastyczne, że było i nie ma, koniec. Jakie znacie studia polskich gier komputerowych? Na pewno będzie to CD Projekt Red, na pewno będzie to też Techland. A czy znaliście Flying Wild Hog?
Jeżeli nie, no to naprawdę ciekawą grę szykują. Będzie to Evil West, czyli połączenie trochę Dzikiego Zachodu z zombiakami. Brzmi ciekawie? Mam nadzieję, dlatego że dostaliśmy właśnie zwiastun tej gry, gdzie został pokazany system walki oraz system możliwości rozwoju postaci poprzez drzewka właśnie w tej grze, a sama gra będzie miała premierę już za niedługo, bo będzie to 20 września 2022 roku, czyli można powiedzieć tuż po wakacjach. Gra będzie naprawdę tania, tym bardziej jak na te czasy, i będzie kosztować około 170 zł, przynajmniej tyle kosztuje w przedsprzedaży. Natomiast sam gameplay pokazuje sporo akcji, jaka się będzie działa w samej grze oraz mechaniki walki na przykład postaci. Ja osobiście bardzo czekam na tę grę. Natomiast jeżeli byście chcieli ją zobaczyć na kanale MSI Polska, moje pierwsze wrażenie właśnie z tej gry, albo krótką recenzję z tej gry, no to piszcie o tym w komentarzu, postaramy się coś takiego dla Was przygotować. Moi drodzy, na początku tego materiału wspomniałem, że konsola PS5 jeszcze nam się dzisiaj przyda. I nie kłamałem, dlatego że Sony oficjalnie zaprezentowało dodatkowe covery właśnie na konsolę PlayStation 5. Mam na myśli te dwa białe elementy, które są po obu stronach konsoli, które oczywiście w łatwy sposób możemy zdjąć z samej konsoli i wymienić na, w tym wypadku, inne kolory. Mamy do dyspozycji całkiem sporo ich, bo aż 5 rodzajów kolorystycznych, w tym na przykład czarny, dzięki czemu cała konsola staje się taka bardzo spójna. Natomiast samo to, że mamy możliwość zmiany tych coverów i producent oficjalnie wypuszcza dedykowane, moim zdaniem jest tutaj trochę takim naciąganiem na kasę swoich graczy po dość długim czasie już od premiery samego urządzenia. To nie brzmi to zdecydowanie jak okazja. Piszcie, co wy sądzicie w komentarzach na temat właśnie takiej ceny za dwa te kawałki plastiku, biorąc tym bardziej pod uwagę, że na rynku nawet już są zamienniki, które powstały dużo wcześniej niż oficjalne właśnie te boczne covery od Sony. Oczywiście zamienniki są też w niższej cenie. A propos ceny, no to oczywiście mamy dla Was kolejną promocję. Promocja, która się nazywa Nigdy nie mów nigdy. No i tutaj w niej możecie zgarnąć voucher do Steam o wartości nawet $40. Co należy zrobić? Należy zakupić zestaw tak naprawdę. Tutaj mam na myśli zestaw zasilacz plus obudowa. Wszystkie zestawy, które biorą udział w promocji, macie oczywiście w linku do samej promocji w opisie tego materiału. Macie też opisane krok po kroku, jak odebrać promocyjną nagrodę oraz gdzie zakupić wybrane produkty objęte promocją. Promocja trwa do 31 lipca 2022 roku. A teraz wracamy do dalszej części newsów. Skoro mamy lato, no to Steam urządza Summer Sale. Promocja rusza 23 czerwca 2022 roku i trwa aż do 7 lipca 2022 roku. Jak zwykle możemy się spodziewać rewelacyjnych promocji na Steamie na Wasze ulubione, że tak powiem, tytuły growe. Pełną listę gier objętych promocją właśnie teraz widzicie na ekranie. Natomiast pan Smoczysław już mi podpowiada, żebym kończył ten materiał. Tak więc na dzisiaj to by było tyle. Ja Wam gorąco dziękuję za uwagę do samego końca. Widzimy się w kolejnych wydaniach MSI News oraz innych materiałach na kanale MSI Polska. Nie zapomnijcie o promocjach oraz konkursie. Trzymam za Was mocno kciuki. Był Chemik oraz pan Smoczysław. Do zobaczenia, do usłyszenia.